No, rolnik szukał żony.
Szukał, szukał i co? I nie znalazł.
I nie znalazł. Gwiazda, podobno gwiazda tego programu, no bo ja jednak przyznaję się, nie oglądałem tego.
Tak, ja oglądałam, wiesz o tym.
Tak?
Rolnik szuka żony zdobył ostatnio telekamerę, więc wiesz.
O tak. I jeden podobno bohater, Adam Kraśko, szukał, nie znalazł.
Wstydzioszek. Tak.
Okazał się zwyrodnialcem, który po prostu chciał <laughs> zrobić karierę.
Ostre słowa, <laughs> zwyrodnialec.
Zwyrodnialcem, który chciał zrobić karierę.
Tak.
No i chyba mu się tak po trochu to udało.
Dokładnie. Proszę posłuchać.
Proszę, bo generalnie postanowił, że skoro nie znalazł żony, to nakręci, stanie się gwiazdą disco polo.
Jest to jakiś pomysł na życie, no. Też bym tak chciała.
I czemu się to udało? No to myślę, że to już po prostu najlepiej będzie, żebyście ocenili to sami.
Dokładnie.
My tak przygotowaliśmy krótki taki wycinek tego, jak pan Adam...
Tej twórczości.
Podobno fanki zrywają go ze sceny, a on nie odmawia im i pląsa dzielnie razem z nimi.
Spójrz na niego.
Oj Aniu, Aniu, dziewczyno ma, ty nie bądź na mnie już taka zła. Wieczorem razem znów się spotkamy u ciebie w domu, bez twojej mamy. Oj Aniu, Aniu, dziewczyno ma, ty nie bądź na mnie już taka zła, bo twoja mama mnie pogoniła, miłość do ciebie z głowy wybiła.
No i jak?
Ach, ach.
Zerwałabyś go ze sceny, co?
Zerwałabym.
A ja myślałem, że to też jest taka logika, że zobacz, fanki zrywają go ze sceny, no bo jak on zrywa ze sceny, to wtedy nikt nie śpiewa.
<laughs> Dokładnie, ma to sens. Słuchaj, ale nie wiem, czy ty wiesz, on weźmie udział w show Gwiazdy skaczą do wody, ten splash.
Jakiś sens w tym jest.
On tam będzie skakał do wody. Popatrz na niego i wyobraź to sobie, że będzie skakał do wody z wysokości.
To włączmy muzykę.